W sobotę dwudziestego czwartego stycznia rozwiązujemy quizy filmowe i są, <laughs> jest ze mną dużo ludzi. <laughs> Kto jest za mną?
Adrianna.
Dawid.
I?
E, Bartek.
Dobrze. I na początek Cinematrix mamy dziewięć pól. Dawid, czy ty rozumiesz od razu patrząc na to, jaki, jaki quiz rozwiązujemy?
Tak.
Dobrze.
Tak, tak, tak. Czy ja mogę już swoją do Cedrica Entertainera i release date dziewięćdziesiąt pięć?
Daj, daj tylko sekundę, bo byłem proszony o to, żeby pokazać twarze tych aktorów i aktorek, które wymagają i, i zaraz od, od, od razu do tego przejdziemy.
Mhm. Ach, dobrze, okej.
sto milionów dolaru, dolarów, które film zarobił na całym świecie. Data premiery tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć do dwa tysiące dziesięć. Tytuł, który ma jedno do trzech słów, Ben Stiller. O kurwa, no? This is a...
Korzystne.
Mało, mało, mało znany fakt, ale Ben Stiller jest totalnie przystojny.
korzystne, no. Jest. E, Cedrica the Entertainera ja nie znam i Sacha Baron Cohen tak, to znam. I, e, i J- Jada Pinkett Smith.
Same Żydy na razie, nie?
Dobrze. E, oddaję wam... E, nie, nie musimy.
Nie musimy iść po kolei, nie? Barbershop. Drugi w prawo, jeden. Jed, tak, tutaj.
Znam, widziałem, e, śmieszny film był to. osiem procent, bardzo ładny.
Yy, Borat.
E, chcesz do Sacha Barona Cohena jako...
Jako lewy, lewy tutaj, tak.
Dobrze, czterdzieści siedem procent ludzi wybrało ten sam...
No ni niestety, niestety bardzo, ale ja tak niewiele widziałem tego Saszy Barona. Może jeszcze jest Bruno, nie, Bruno było pój kurwa, to trzeba było wziąć Bruno tutaj, a release date Borat na środek.
No ale nie zrobiliśmy tak
Nie
No już
niestety, bo...
zrobiliśmy tak, no.
trudno.
A ja nie, nie wiem, przepraszam, Barbershop dwa, tutaj.
W tym miejscu.
Tak jest.
To nie jest, to nie jest zły wybór chyba. O! I, internet, internet się nie może zdecydować.
Ważą się los. Nie wie, co o tym sądzi.
<laughs> Jest, jest, jest.
O, je! cztery procent.
Klasa, klasa.
Dobra, ja nie mam nic, ja mam zero pojęcia do Jady Pinkett Smith oprócz y, sequelu do Matrixa.
Ja, ja, ja nie wiedziałem, że on jest aktorką, nie? Więc to...
To ja w takim razie rzucam Matrix Reloaded, nie? Jest...
Tak, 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 tak. To jest druga część.
I Ben Stiller. Możecie...
Release date daj tych y, Tenenbaums, Royal Tenenbaums.
Dobra. Tytuł, który...
Meet the Fockers po prawej.
I sto milionów dolarów na całym świecie.
No to pewnie jaja w tropikach. Y, Tropic Thunder.
Ale teraz poproszę kogoś i, i tej, za te Jadą Pinkett Smith, żeby cokolwiek zaproponować.
Ja nie mam pojęcia.
Kurde.
Ja, jeżeli chodzi o, wiesz, nazwy chorób, to ja mogę, tam się znam, ale...
Dobra, jedną rzecz tutaj, y, wiem, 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 że żart dotyczy tego, co Chris Rock powiedział na Oscarach, ale mm, ja piszę Girls Night. Nie. Wiecie, nie wpisuję. Poddajemy się, nie, nie znamy.
Okej.
Ja jestem, ja jestem okej z poddaniem się, no. Jesteśmy oficjalnie nie Zoolander tam, no tak.
Girls Trip, czyli ona była w Girls Trip. Kurde, dobra, okej.
Była też w tym Revolutions, tak?
Tak, no.
Okej. A najmniej popularne są to jakieś Tupac, coś tam. A no tak, bo ona była przez niego...
Dobra, idziemy dalej. Frame, co to jest za film? To jest... Hmm. Ja mówię Old Boy i wiem, że nie jest, ale nikt nie ma żadnej propozycji na teraz, więc
Ale okej.
Mi, mi się kojarzyło to z tym filmem z Christianem Bale'em, który był podróbą Matrixa. Kojarzycie na pewno.
Equilibrium.
Equilibrium, no.
to nie jest Equilibrium, ale, ale, ale mogę oczywiście wpisać,
To nie jest Equilibrium.
Ale mówię, mówię o
bo
Nie, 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 to poprzednia, poprzednia, poprzednia.
poprzednim, nie o tym, o poprzednim to mówiłem.
wiem, no ale, ale
To jest Wojna Światów. To nie jest Wojna Światów.
A nie Independence Day? To nie jest statek z Independence Day?
I don't think it is, ale, ale spoko, jakby na razie zbieramy propo-
Czy to nie jest?
To jest Severance, nie?
A to nie jest, Bra- to jest Brandon Routh, czy to jest Adam ten, jakiś tam,
<laughs>
To nie jest.
Adam Scott?
To jest, to jest ten koleś, ten, on gra psychopatów często. Yy,
Ja wpisuję Dark City i przechodzimy do czwartego.
No to nie jest Dark City, to nie jest Dark Na pewno nie jest.
To nie jest Dark City, to na pewno nie jest Dark. Ej, to jest ten, Szpal, nie?
No Peter Pettigrew.
Tak.
yy, tak, tak, Timothy Spall, no. Yy,
To będzie chyba obiad u mnie w domu.
w, w, <laughs> to nie jest mister Turner, moim zdaniem. <laughs>
To nie jest, to nie jest, zdecydowanie nie jest mister Turner.
O Jezu, on tam...
Peter, ja wpisuję jako, nie Peter, nie, te, ale jak się nazywa Peter Jackson, że ta osoba, Percy Jackson.
<laughs> Peter Pettigrew.
Percy Jackson.
<laughs>
<laughs> Akceptuję.
Freddy versus Jason.
<laughs>
Jezu Chryste.
E, to jest ten, to jest Jim Sturgess, nie?
Tak?
Ale, no, ale jak się ten film nazywa? Nie wiem.
Dobra. A wpi-
Ale same trudne są.
E, to może być Heartless, coś tam.
J Q
Heartless, wiem, wiem o czym mówisz, ale on miał inną twarz w Heartless, nie?
Tak, tak, on to miał na ryju headers, coś tam było napisane.
O Jezus, Kirsten Dunst i...
Tak jest. I to znowu jest ten psychol z lewej. To nie jest jeden z tych... Bo to były te czasy, kiedy komedie romantyczne powstawały.
Ale będziecie się...
Tęsknię za nimi.
Dobra, jeśli... Ja winię was, bo że nie wiecie jaki, jaki to jest film. A ja wpiszę Kirsten Dunst.
Spider-Man.
Tak.
On jest do góry nogami, jest do góry nogami, on na ten.
<laughs> Monster Hunter. Ten film się nazywa Upside Down. Co, nie wiecie, nie wiedzieliście, co to jest za film?
Nie. <laughs> Sorry.
Uwaga, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi rok.
To były czasy.
Mamy dwa filmy, które zara- trzy filmy, które zarabiały potężne pieniądze.
Ja nie wiem, na co patrzę teraz. Co, co się dzieje? Co, co ja...
Aha, dobra, dobra, to trzeba wytłumaczyć yy, i Adriana, wy-, Adriana wytłumaczy Dawidowi, o co, o co chodzi w...
Grę. To jest box office game. Wrzucają nam tutaj jakiś y, dany weekend, w sensie jego premierowy piątek.
Mhm.
No i tu mamy Yy, szesnastego lipca osiemdziesiątego drugiego. Mamy pięć pozycji z ówczesnego box office'u i mamy podane dystrybutora, wynik i który tydzień jest na ekranach. No i możemy kupować podpowiedzi, żeby zgadnąć, co to za film.
Okej. Spoko, to nie jest jakiś, yy, nie wiem, Predator dwa albo
Przecież to jest prostsze. On się boi, jest sam i jest trzy tysiące lat świetlnych od domu.
Bo się boi.
Buzz Lightyear. E, a, okej, E T, no tak, racja.
No, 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 of course, nie? Jakby, come on.
Racja, racja to.
Dobra, następny film zarobił więcej pieniędzy jeszcze niż, niż ten film i to jest absurdalne. Ja totalnie... Kto to reżyseruje? Steven Spielberg też.
Steven Spielberg?
E, te, e, spotkania trzeciego stopnia.
Dobra, wpisuję to.
Bardzo film.
Third Encounters. Nie? Dobrze, źle wpisuję.
Close
Encounters of the Third Kind.
Close Encounters.
Encounters of the...
Close Encounters of the Third Kind.
Close. E, oczywiście to nie jest ten film, o którym mówicie.
No, coś się nie...
Close Encounters.
A wpisz po prostu third, third Kind.
No, nawet, nawet nie ma go na liście.
No.
To zmieńmy na... Czy Spielberg nie...
A to nie jest Indiana Jones?
No
No
<laughs>
właśnie, no...
nie, oczywiście, że tak. Kto, kto, e, ale, ale zobaczę aktora, który gra.
<laughs>
No oczywiście, że Harrison Ford.
Tak, tak, no Indiana Jones.
Czyli to jest Raiders, nie? Of the Lost.
E, osiemdziesiąty drugi, tak, Raiders.
Nie, to to będzie... O, dobra, okej.
Uuu.
pięćdziesiąty ósmy tydzień, nie? W kinie, jakby tak, oczywiście.
No.
Teraz będzie... Teraz, teraz wchodzimy w jakiś film, który kompletnie nikt nic nie wie.
Czyli czekaj.
Ostrzeżenie! Ten film może być niebezpieczny dla twojego zdrowia, bo
<laughs>
Ja wiem, ja wiem.
nigdy...
Airplane.
Airplane, tak jest. sto procent, że to jest Airplane.
<laughs>
They are wrong, ale dobrze, okej, ale wpisuję tylko dlatego, że...
Ej, a nie ma... Co?
No właśnie, nie ma... Nie, nie...
To jest bardzo dziwne.
No to...
Jak mam...
Kurwa, to jest trochę żenujące, że nie ma Airplane w bazie danych.
Jak mam... No dobra, e, to nie chodzi o to, że oczywiście to nie jest zgodne z tym, ale... Sean Young gra. Nie, nie, to nie, to nie jest absolutnie...
Ja nie wiem, kto jest... Ja...
Poczekaj, Sean Young to jest ta z Blade Runnera, tak?
Tak, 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 tak.
Sean Young to jest kto?
Ta z Blade Runnera, nie?
O, oni mówią, że tak, tak,
O! <laughs>
An Airplane.
tak, tak, ale chodzi o szpitalne y, soap
Aha.
A, okej.
operas.
No.
Ja, ja nie wiem, co to, nie, nie mam pojęcia, o jaki film chodzi.
Uh-uh.
No, pierwsze słyszę.
Chodzi o film Love.
In Love.
<laughs>
Young Potato in Love, moim zdaniem. <laughs> Young Doctor in Love. No kurwa, pierwsze słyszę.
Yep, dokładnie o to chodzi w całym tym quizie.
Doctors.
Aktor Jeff Bridges i Bruce Boxleitner.
O, osiemdziesiąty drugi? Y, to jest ten, y, Tron.
Dobra, wpisujemy Tron. This is not Tron. Ah, it is Tron.
No.
Yes, yes, nice.
Kurwa.
Bardzo ładny, bardzo.
Why would you ever doubt me?
Yes, yes, yes. I teraz M G M. Co odkrywamy?
Reżysera.
Reżysera odkrywamy. Sylvester Stallone.
To będzie, tak jest, Rocky trzy, nie?
Rocky. Któryś.
Rocky.
Rocky pierwszy był z lat siedemdziesiątych, więc to będzie.
Trzy, tak jest.
Opa, kurwa.
O!
Uuu! Klasa.
Za pierwszym chcę, chciałem zauważyć, że zgadłem.
O, masakra. Ej, ogólnie dobry tydzień w kinie, <laughs> oprócz kurwa Young Doctor.
Czym jest kurwa Young Doctors in Love?
<laughs> No powiedzmy tak, że, że, że... Ale to był pierwszy tydzień tych, tych Young Doctorsów, nie? Więc.
Mhm.
Dobra, mamy szesnaście podpowiedzi.
Uuu, dobrze.
Przekładamy je tak, żeby cztery podpowiedzi znalazły się tak, żeby ujawniały nam e, tytuł filmowy. Mamy pięć tytułów filmowych do zgadnięcia.
Dobra, na pewno jest Die My Love i na pewno są Sinners. I teraz tak, tu mamy Directed by Lynne Ramsay i jest Robert Pattinson, więc musimy dołożyć Jennifer Lawrence
I Jennifer Lawrence, no.
Pięknie.
i Psychosis?
Love Triangle? Nie? Ja nie, ja nie, nie widziałem tego filmu, więc tak.
Psychosis. Psychosis!
You sure? Aha, ale tak, ale sure.
No.
Yes, okej, no fair enough.
Mm. Eee, I teraz tak, wampiry i podwójna rola i dokładamy Ryana Cooglera i Prohibicję, tak? Nie.
Tak, Prohibicja,
Tak, tak, tak,
Tak.
tak, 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 tak.
tak. Mamy Sinners.
Eee, no i dobra, i teraz...
Miles Teller, Elizabeth Olsen, e, Love Triangle jest Eternity, ty tam coś tam.
O, to jest to, o czym mówiłam ostatnio. Tak, tak. Eee, a Afterlife, tak, tak, tam jest Afterlife.
E,
Eternity, wybieram ciebie.
a, a tu będzie ten długi spacer, nie?
Long Walk.
<laughs> Długi.
Long Walk.
Jezu Chryste, same filmy z tego roku. Kto to ogląda?
No właśnie, i teraz potrzebujemy piąty film.
Ja widziałam trzy na...
Które jest miksem tych wszystkich, które jest z przeszłości?
Okej. O! A
Ale też będzie
Yy...
Jennifer Lawrence nie grała w
z tego roku, czy nie?
Nie, nie, nie musi
jakimś...
To jest Twilight, to jest Twilight, to jest dosłownie Twilight.
być, tylko po prostu coś. Czyli Robert Pattinson.
To jest Twilight, koniec, kropka, to jest Twilight.
Ej! Tak, bo jest Robert, nastolatki, wampiry.
Poczekaj, poczekaj, poczekajcie, czekajcie, powoli, powoli, bo muszę.
Patrz, tu masz Robert, tak?
Robert?
I wampiry.
Są wampiry.
Yy, I Love Triangle.
Jest Pattinson, jest Triangle, tak jest.
Jest Pattinson, jest Twilight, bardzo ładnie. Dobra, e, drugie Cine Tunel.
Ładnie.
Nie ma za co, nie ma.
Tym razem mamy... E,
Zabawne, że to ja zgadłem Twilight, a nie ty.
tym razem mamy szesnaście...
Nie widziałem tego filmu.
E,
Przepraszam, już.
tym razem mamy szesnaście tytułów filmowych i pięć motywów, które je łączą.
W końcu coś, kurwa, co znam! Dobra, dawaj. Snatch to jest i Sherlock Holmes to jest reżyserowany przez tego samego reżysera.
Tak, i Man from U N C L E też, więc próbuję, wsadzam Snatch tutaj. I gdzie było, jeszcze było?
I co tam jeszcze mamy?
Co było? Lock, Stock and Two Smoking Barrels.
Tak, oczywiście, Bang, mamy raz. Tu będzie na pewno z tym. Yy, Scream, Red Eye. Red Eye to jest yy, Wes Craven i to jest yy, ten irlandzki aktor, taki najbardziej znany na świecie.
Cillian Murphy.
Cillian Murphy, tak. Yy, ale nie, to jest Craven, bo jest Nightmare on Elm Street, więc jest Red Eye i El Nightmare to jest Wes Craven.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Red Eye, Nightmare i co? Scream.
Tak, i co jeszcze? The, nie, Evil Dead to nie jest to przecież. Yy...
Evil, nie, Evil Dead jest Sam Raimi, którego za chwilę też
Tak, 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 tak.
O, no.
zrobię, sama Sama Raimiego.
Wampir w, na Brooklynie to nie jest.
Wiesz co, daj mi zrobić najpierw e, Sama Raimiego.
No to tak, no to Doctor Strange, tak, Evil Dead.
Drag Me to Hell.
I Drag Me to Hell.
Tak.
Jej.
Notebook to jest y, filmy na podstawie powieści tego.
Yy, Sparksa Nicolasa, o.
Tak, tak, Nicholasa Sparksa, nie?
Nie ma tutaj powieści, na, nie ma tu Sparksa, obiecuję wam ten,
Ale A-
<laughs>
ale...
Alpha Dog i Notebook to jest ciekawe połączenie. Yy...
Dobra, e, zostawimy tutaj, bo tu będzie Rachel McAdams, mi się wydaje. A, Nick Cassavetes, dobra, okej.
Yy...
Nobody fucking cares. Um, Sherlock Holmes. E, uuu.
Wiem, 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 ten co, co, co ma zakola, ale i tak jest hot. Yy...
E, tu jest Rachel McAdams, jest tylko i wyłącznie jedyną odpowiedzią.
No dobra, niech będzie.
E, ten, no I know, no ale wiem, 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 sorry, ale to e, jeśli chodzi o Rachel McAdams, to ja wiem, nie?
Rozumiem, rozumiem.
Dobrze, uwaga!
No co ma za kolej jest Ed Harris?
Re,
Nie, nie,
<laughs>
re, rece, recenzje e,
nie, nie. Yy... Podam.
No.
użytkowników serwisu Letterboxd. Na ich podstawie zgadujemy tytuł filmu.
Mhm.
Dumbledore w filmach o tym, tym, o...
Oj, film się...
A, dobra, wiem.
Gdzie y, zwierzęta się zaprzyjaźniają? W Zootopii?
Nie pamiętam nazwiska.
Tak, Cinema Excelsior.
Papież.
Dobra, wpisuję Zootopia.
No.
To nie będzie to, ale it's a very good, good choice.
Aha.
A jeszcze raz, gdzie, na, na, na podstawie czego? Bo... A to są re- reviewsy, tak?
Na, tak.
Get a cute film about
Tak, no mówię, ale dobra, jest taki cute.
good mess come.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem,
Czekaj, czekaj.
Proszę, oczywiście.
ja wiem, wiem. Flow.
A, to nie widziałem, co.
To jest totalnie...
It is, they, yeah, yep.
Bo to jest dokładnie moja recenzja, but I'm sorry, I was bored for most of it.
Yes, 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 yes.
Ja to czuję.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie zgadłaś. Daily Burgle. Mamy dziewięć słów, które musimy znaleźć w opisach fabuł filmowych.
To jest presja.
Mhm.
Istnieje film, który łączy wszystkie słowa.
Mhm.
Wiem.
No, no dobra, okej, to nawet nie czytam tych słów w takim razie, skoro wiesz, bo...
To jest y, y, ten film z y, McConaugheyem i Kate Hudson o jak stracić chłopaka w dziesięć dni.
Oh my god, it, it's so much isn't, nie? Ale dobra, wpis oczywiście how to lose...
<laughs> Ale to fajny film.
Znaczy...
Bardzo, bardzo autystycznie to rozwiązałeś. <laughs>
No, są trzy na dziewięć, no więc on wiedział, ale nie wiedział, nie?
Trzy. Nie.
Kto...
Dobra, utkaj tam, lepiej powiedz.
Dobra.
<laughs>
Kawiarnia, biblioteka,
To jest film.
Noc w muzeum.
północ. No, o, papa.
<laughs>
Night at the Museum, bardzo mi się to podoba od razu.
<laughs>
Jedno,
Ale byłoby słabe, gdyby
Ja, to ja
<laughs> tak.
było, gdyby były cztery, nie?
uważam, że, uważam, że to jest film o ślubie Williama i Kate, ale nie wiem, jak on się nazywał. Ale napisz William i Kate <laughs> i na pewno to się jakoś tak nazywało.
A to nie jest ten z tym, y,
Nie ma takiego filmu?
Ja źle
Boże,
Kłamstwo.
napisałem też.
to, to nie jest ten film z...
O.
Y, Masz wiadomość?
O, dawaj, dawaj.
Jeśli, jeśli będzie zero odpowiedzi, to jestem zły trochę na ciebie, dobra?
Dobra.
<laughs> Nie, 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 nie.
<laughs>
Ej, czy, czy, czy to nie jest, czy to nie jest Masz wiadomość?
E, nie jest w, w...
O.
Ej, ten tu przychodzi z, dobry, z dobrymi ten. E, żeby chociaż dwie były.
Ale tam nie było chyba.
Były akurat...
Jest, są dwie.
A byłoby sześć, nie?
Nie, tak naprawdę odpowiedź sześć, byłoby sześć.
No.
No, gdybyś... E, północ, sę, e, nie sędziak.
Ślub.
Sąsiad?
Sąsiad, Sąsiad i ślub.
Aha, wszyscy.
Sąsiad i ślub.
To jeszcze jest ten film, y, Kiedy Harry poznał Sally, tak?
Y.
Tutaj też się dużo zgadza.
O.
To nie zgadza się wszystko, ale dużo się zgadza, no.
Jest, to chodziło o... W ogóle zrobiłeś hajs.
Tak, to było...
Tak, odpowiedziałeś tym filmem, który miał wszystkie... Tak, brawo.
Powiedziałeś go tylko o dwie komedie romantyczne za późno.
Uwaga, rozpoznajemy filmy po astronautach.
<laughs>
Misja na Marsa. Bartek to jest Carpenter? Misja na Marsa? Misja na Marsa?
No nie no, jest przecież...
Nie, to są duchy Marsa, to jest Carpenter.
A The...
Środek, środek, góra. Co my tutaj mamy pokazać?
Interstellar.
A, już zmieniłeś.
Prawo, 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 nie? Masz, masz
No, o.
To jest Interstellar,
kojarzę.
Tak jest, no.
nie? Dobra. Apollo osiemnaście.
Lewo, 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 lewo.
To?
No, to jest horror.
Nice. Toy Story
To, <laughs> to
No to
jest...
ja wiem, które.
chyba wiemy. I...
Pas. Moon.
Tam, tam gra ten, nie?
Eee, no szukaj.
E,
Niżej zjedź? A to czy, czy nie może niżej zjeść?
Czy to, to nie
e, mogę, tylko... E, tak,
Aha.
będzie, czy to nie będzie, to nie będzie lewy dolny ten
szukam tylko...
Lewy do...
narożnik? To jest Moon.
Bo to jest ten, nie?
You sure?
Jak, jak się ten aktor nazywał?
Tak, to jest tego syna Davida Bowiego.
No, e, Sam Rockwell, nie?
No, no.
Z Samem Rockwellem. To jest Moon, tak, to jest to.
Dobra. Ej, Apollo ten and a Half to jest animowany, ale nie jestem pewien. Dajcie mi tylko...
A to nie jest... Albo... Nie, dobra, po prawej to jest Patrick Wilson, nie?
Ten Apollo coś tam, to to nie jest ten te, Teksańczyk, co opowiada w opowieści z twojego dzieciństwa, których nie przeżyłeś?
Poczekajcie, zróbmy najpierw, wyeliminujmy tych, co wiemy. Ad Astra jest Brad Pitt,
Tak.
Mm.
Grawitacja jest e, Sandra
Sandra.
Sandra
Tak jest.
Bullock, Apollo trzynaście jest Tommy,
Bullock.
Lewo, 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 tu, tu, jeden wyżej.
Lewo, lewy, lewy, prawo.
Tutaj, no.
First Man jest Ryan,
E, Ryan
Ryan.
Tutaj lewo, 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 tu, tak.
Gosling.
To
Obok
Na dole.
proste.
Ryana. Tak.
The Martian.
Marsjanie góra.
Nie, a nie, a nie.
Planeta małp, yy, środek, całkowity środek.
To jest Charlton Heston, nie?
Tak, tak, tak.
Tak.
Dobra. Moonfall.
Nie wiem co to jest.
E, dobra, Moonfall to będzie po prawej.
To?
No.
To jest Patrick Wilson, tak?
To Patrick Wilson, no, no, to będzie.
Nice, nice. I Misja na Marsa. I by...
No to tak na podstawie koloru bym powiedział i tak.
Ja bym powiedział, że to.
No, może być.
Ładnie.
To, to jest dla mnie Apollo ten and a half.
I to, to też mi się tak wydaje, no bo to jest Linklater, nie?
I Planet... Tak, jest.
Uff.
No. Klasa, klasa. Kiedyś klasa, teraz klasa.
Dziękujemy bardzo za obejrzenie, <laughs> obejrzenie tego odcinka. Zapraszam bardzo na e, odsłuchanie podcastu o czym?
Naszych y, ulubionych filmach dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Jest e, e, link w opisie, a my wracamy do, <laughs> do zabawy.
<laughs>
Do usłyszenia. Dziękuję bardzo.